Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku z Desertopolis. Jak widzicie, zapada już powoli noc, ale ja się tutaj z wami chciałam przywitać na zewnątrz, specjalnie właśnie dlatego, żeby wam pokazać zaistniałe zmiany, które oczywiście odbyły się na live'ie, więc zaraz sobie pokrótce je przedstawimy. Pierwszą taką zmianą jest oczywiście płot dookoła naszej działki. Tak jak widzicie, cała działka wioskowa, że tak powiem, jest ogrodzona płotem, plus ma pochodnie, żeby żaden tutaj nieproszony gość nam się nie zrespił. Możemy iść spać przy okazji, żeby właśnie... O, tak. Villagerzy w moim domku to standard, no cóż, tak najwyraźniej musi być. Ale pójdźmy spać i zaraz wam pokażę dalszą część wioski. Zmieniły się na razie dwa domki, bo na tyle miałam czas po prostu na live'ie, żeby to zrobić. W przyszłości mam nadzieję, że odbędzie się więcej live'ów, gdzie będziemy sobie budować większą ilość domków. I serdecznie z tego miejsca was zapraszam właśnie na takowe live'y, żeby ze mną pobyć, pogadać i trochę pobudować. No i tutaj macie już pierwszy domek. Ten domek jest na wzór tych domków 3x3, czyli tych malutkich domków. Nie wiem, czy one gdzieś tutaj są. Tam jest taki 3x3, więc on jest na wzór właśnie tego domku. Wszystkie schematy tych domków w większości brałam z internetu, więc jeśli sobie wpiszecie pustynne domki, to na pewno takowe schematy znajdziecie. No i właśnie to jest jeden z nich, czyli właśnie ten domek 3x3. Z zewnątrz wygląda właśnie tak, a w środku no mamy tylko łóżko, stolik i lampkę i myślę, że to wystarczy naszym villagerom. No i tutaj jest już drugi domek. Ten domek to jest akurat domek kowala, ale widziałam, że tam o właśnie nasz wieśniak się tutaj wpakował i tak jak widzicie, tak właśnie prezentuje się ten domek. Jest wbudowany w skałę, żeby bardziej był ten klimat właśnie domku kowala. Mamy tutaj piecyk i schody do góry, gdzie w sumie nic nie ma. Tutaj powinno być łóżko, ale jakoś nie mam weny, gdzie je dać, bo tutaj są trapdory, więc tutaj ono się nie zmieści. No tutaj na wejściu to tak średnio, więc jedyną opcją ewentualnie byłoby tutaj podniesienie tej kratki tutaj i danie tutaj dwóch łóżek. Ewentualnie no tutaj, ale tak blisko lawy to trochę niezbyt. No i tutaj mamy jeszcze wyjście wyżej. To wyjście jest ślepą drogą, ale to jest normalną. Możemy sobie tutaj wejść na górę. Tutaj jak widzicie jest przysypane skałą, dlatego właśnie to jest ślepa uliczka. No i tak właśnie prezentuje się nasz kolejny domek. To w sumie tyle, jeśli chodzi o zmiany chyba na live'ie. Jedną jeszcze ze zmian właśnie to jest brak naszych kurczaków i tutaj, i w tym małym domku, który był tutaj, no bo je musiałam zabrać, żeby właśnie zająć się modernizacją wioski. Tutaj oczywiście nasze kurczaki dalej są. I teraz tak, o, tam są villagerzy w łódce. Tak, specjalnie oni są w łódce, bo mi uciekali po prostu tam na górę, a Póki nie zabudowałam tego płotkami, no to było dosyć ciężko. Tutaj oczywiście mamy nasze golemy, które są uleczone na live'ie. I jeśli byście się zastanawiali, co tutaj za dziwna jest wyrwa, to ta wyrwa po prostu będzie świadczyć o tym, jak daleko będą sięgać właśnie dirtowe bloki. Ale dobra, na sam start mieliśmy zająć się dzisiaj kurczakami. Niestety problem z kurczakami jest taki, że niekoniecznie wiem, jak to zrobić. To może trochę złe określenie, ale chodzi o to, że nie ma na tej paczce jako takich breederów, ani nic w tym stylu, tak mi się wydaje. Jeszcze możemy sobie wpisać breeder, ale ewidentnie nic takiego po prostu na tej paczce nie ma, więc nie mamy takiego urządzenia, w które byśmy mogli wsadzić nasze kurczaki, żeby one właśnie się na przykład rozmnażały albo produkowały. Ewentualnie jest tylko Chicken Stasis Chamber, czyli coś właśnie takiego. Nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to działa, tak naprawdę nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to działa, więc trzeba będzie to po prostu przetestować. Weźmiemy sobie w takim razie nożyczki, które gdzieś powinny być, albo możemy ich już nie mieć. Dobra, mam tutaj. W katalogu chciałam sobie wykupić jeszcze dwie rzeczy. Jeden to będzie brown kurczak i drugi, o, to by był Researching Table, bo tak szczerze nie wiem, co ten Researching Table robi, ale z drugiej strony nie wiem, czy będzie mnie na niego stać w tym momencie. Będzie. Dobra, to bierzemy to wszystko. Zostało nam 2 golda, czyli bardzo mało, no ale trudno się mówi. Mamy również brązowego kurczaka, którego bardzo bym chciała rozmnożyć z sandowym kurczakiem. Właśnie głównie dlatego, że one potem będą nam produkować dirt. No i pytanie, czy w ogóle ta produkcja będzie istnieć, bo wiecie, tak szczerze mam mieszane uczucie, no ale tak jak widzicie, mamy te dwa kurczaki. Powinnam wziąć sobie jeszcze nasionka, ale myślałam, że z tego wykluje się w sumie mały kurczak. No to moje niedociągnięcie akurat. Ale pójdźmy jeszcze po mączkę kostną, tylko w tym przypadku jeszcze postawimy sobie ten researching table, żeby zobaczyć, co on robi. Proszę bardzo, możemy go położyć. Nic w nim nie mogę robić. I tak szczerze nie wiem, o co tutaj chodzi. Zaczekajcie, wpiszemy sobie nazwę tej modyfikacji. No i tutaj mamy właśnie różne relikty i teraz pytanie, czy ja w ogóle jestem w stanie coś tutaj wsadzić? Czy to jest relikt na przykład? O tak! I czekaj, crouch i... O! Jest coś tutaj! I tutaj mamy jakiś experience i ja mogę wkładać te itemy, na przykład właśnie nasz eggs, przez co on na przykład będzie nam... Co to jest?
Dodawał do regeneracji zdrowia i w to chyba trzeba inwestować. Aha, i tutaj na przykład można nie, nie powiem tego, sorry, ale <laughs> chyba nie jestem w stanie, ale mogę tutaj oddać expa do tego. I co to robi niby? No to mogę zrobić. Aha, i on losuje wartości jakieś. No dobra, to jest dosyć dziwne, w sensie nie do końca wiem, na jakiej zasadzie to działa i co to oddawanie... A, tutaj, dobra, oddawanie expa tutaj właśnie mamy. No i teraz na przykład co możemy zrobić? Szczerze, I don't know. Nie wiem, co to tak szczerze robi, no ale możemy sobie upgrade'ować nasze relikty właśnie za pomocą naszego researching table, więc weźmy sobie go może na dół. W tym przypadku chodźmy jeszcze po bone meal. O, on przy okazji daje światło, więc bardzo fajnie, że akurat tutaj będzie on stał właśnie. Możemy odłożyć nasz katalog również, bo to nie będzie nam potrzebne na razie. No i co? Potrzebujemy trawkę, więc wysadźmy sobie trawkę. Potrzebuję 11 sztuk dokładnie. Więc wezmę sobie ją na widoku, żeby widzieć właśnie, kiedy będę miała te 11 sztuk. Już mamy, więc teraz jedyne co, to potrzebuję pozyskać dwa nasionka, żeby zobaczyć, czy w ogóle kurki będziemy w stanie rozmnażać, bo to dosyć mnie ciekawi. Czy właśnie jak na przykład kliknę na jedną kurkę i na drugą kurkę, to czy te kurki będą mogły się ze sobą rozmnażać. Zrobiłabym też na razie na próbę jeden właśnie takie gniazdko dla kurek, żeby zobaczyć, czy one w ogóle będą tam chciały wchodzić i może znosić jajka, czy coś. Jakby nie wiem, na jakiej zasadzie to będzie działać. No ale cóż, wypróbujmy po prostu. Jestem tego bardzo ciekawa, więc proszę bardzo, to jest wasze... A, i tutaj musimy dać seedy. Czekajcie, mogę rozmnażać tak? Tak! I co wyszedł chicken, który jest dirtowy? Tak, mamy dirt chicken. I tutaj mogę dać nasionko. I to jest level najedzenia tych kur? Tak szczerze nie rozumiem. Ze względu na to, że tutaj nawet widzicie, to nie idzie w dół. W sensie jakby ja nie wiem, co daje rozmnażanie tych kur, ze względu na to, że no one w sumie nic nie robią takiego. W sensie nawet te sekundy, które no tutaj widzicie, że to jest tylko growing time, ale na przykład next egg, no to tutaj nic jakby nie ma takiego. No nie wiem, trzeba by było więcej nasion tutaj przynieść i naładować ten nasz gniazdo. To chyba najlepsze określenie tego. Myślę, że ja sobie wykorzystam tego bone meala tutaj i pozbieram trochę nasionek.
I po prostu zaraz do was wrócę, napełnimy tam to gniazdo i zobaczymy, co się może wydarzy dalej. Mam 16 nasionek, więc możemy sobie je tutaj włożyć i zobaczymy, co tutaj będzie się działo przez najbliższy czas. Nie do końca, tak jak powiedziałam, wiem, na czym to polega. Nie wiem, jak z nich zdobywać itemy, więc to będzie dosyć ciekawe, jeśli o to chodzi. No ale trzeba by było na pewno nad tym jakoś popracować. Na razie widzę, że one po tym przechodzą i nic tutaj się nie dzieje, ale nie wiem, może któraś zostawi jakieś jajko czy coś i wtedy będziemy mogli coś więcej zrobić. Ja aktualnie jeszcze idę się przespać i zaraz lecimy z dalszymi questami, tym razem już z grubej rury. Dobra, no i tak jak widzicie, jesteśmy już w naszych questach. Pierwsze, co musimy zrobić, to właśnie te nasze Rough Advanced procesory różne, więc to w pierwszej kolejności trzeba będzie zrobić. Będziemy potrzebowali bardzo dużo bloków of Crystallized Merlin, więc to trzeba będzie zrobić i to jest tylko blok, który przyspiesza, go się nie da produkować. Jedyne, co możemy produkować, to właśnie te odłamki na przykład z Merlin Planków, ale też gdybyśmy chyba mieli właśnie goldową albo kwarcową, to byśmy mogli produkować z Merlin Bashów, a że ja tutaj mam goldową i mamy te bashe, to w sumie bym chciała zobaczyć, czy to zadziała, bo wydaje mi się, że powinno, ale z drugiej strony no wiecie, jak to jest, różnie bywa, więc przetestujmy sobie tutaj. Tutaj w ogóle wpadła jakaś inna nieproszona rzecz. Tutaj w ogóle mamy produkcję golda, no bo właśnie, mamy jeszcze piwnicę, o tym wam nie wspomniałam, ale tak na live wykopaliśmy właśnie taką piwnicę. Ona nie jest jeszcze skończona, tutaj ściany powinny mieć jakieś ozdobniki, tutaj powinny być przejścia jeszcze, bo chciałam zrobić takie osobne pomieszczenie dla kur, ale z tego, co mi się wydaje, nie będzie to już potrzebne. No i tak jak widzicie, to się tworzy, więc bardzo fajnie. Tutaj mamy produkcję golda, bo tutaj wyprodukowaliśmy Glided Blackstone'y. No i tutaj właśnie z Blackstone'a w tym oto strainerze produkuje nam się właśnie Glided Blackstone, dlatego tyle golda właśnie już pozyskaliśmy. No i tutaj się robią jeszcze Crystallized Merliny, ale to w swoim czasie po prostu one się tutaj będą wykraftowywać. Dobra, to zostawiamy. Proszę bardzo, z golda trzeba by było zrobić jakąś jednolitą masę, czy coś w tym stylu. Potrzebuję jeszcze, właśnie zastanawiam się ile. Myślę, że tyle, bo potrzebujemy coś takiego jak procesor binding, czyli item, który będzie właśnie nam pomagał produkować te nasze komponenty, procesory, coś w ten desen. No i tutaj możemy wrzucić ten gold i stworzyć parę sztabek goldowych.
Tak czy siak trzeba będzie to zrobić, bo tych nuggetów mamy już całkiem sporo, a one jednak zajmują miejsce, więc proszę bardzo, tak to się teraz prezentuje. No i dobra, co dalej? Tutaj musimy wyprodukować to, czyli potrzebujemy dużo silikonu, potrzebujemy redstone dust i potrzebujemy, no właśnie, różne rzeczy w sumie. Silikonu mamy dwie sztuki. Jak go się produkuje w sumie? Aha, z charge'owania silicon blenda, tylko że no to jest bardzo, bardzo, bardzo słabo opłacalne, no bo żeby to tak naprawdę zrobić, no to potrzebujemy, już wam pokazuję, po pierwsze przerabiać nether quartz, czyli właśnie te nasze fragmenty na nether quartz i po drugie trzeba przerabiać jeszcze ten blend na właśnie ten nasz silikon. No ale póki nie mamy lepszego rozwiązania, no to trzeba będzie sobie radzić właśnie w ten sposób. No i myślę, że ja sobie przerobię 8 sztuk może i zaraz do was wrócę, jak już ten cały silikon blend, który stworzę, będę miała przekraftowany. No i wtedy będziemy mogli się już zabierać za produkcję tutaj naszych procesorów. Myślę, że to będzie takie odpowiednie. Dobra, już mam część itemów potrzebną nam do zrobienia tego wszystkiego. Oczywiście tutaj wykonuję jeszcze w międzyczasie ten silikon, ale widzę, że coś tutaj się chyba zablokowało ewidentnie. Dobra, już się zrobiło. I teraz tak, chciałabym wykonać tego po 4 sztuki, no i w tym momencie możemy wykonać na przykład 4 sztuki tego, czyli tego goldowego. Potrzebujemy jeszcze wykonać 4 sztuki tego crystallized, proszę bardzo. No i jeszcze zostały nam 4 sztuki tych ironowych, ale do tego potrzebuję zdecydowanie więcej silikonu, więc musimy na niego poczekać. Ale teraz już możemy wykonać nasze pierwsze dwie sztuki. Czekajcie, z czym to było? Z tym. Dobra. No i mamy nasze dwie pierwsze sztuki. Tutaj jeszcze to się przerobi. Wrzucę jeszcze jedną sztukę i będziemy mieli każdego rodzaju po 4. Myślę, że to będzie zdecydowanie odpowiednie na sam początek. Potrzebujemy jeszcze zrobić Flux Crystal. Flux Crystal będziemy robić dropiąc zszarżowany Certus Quartz, Redstone i Nether Quartz do wody, więc to trzeba będzie zrobić. Ja nie mam jeszcze nigdzie tutaj źródełka wody, więc trzeba będzie nad tym pokombinować, ale już mam w sumie miejsce, w którym byśmy mogli to zrobić, więc zaraz do tego przejdziemy, tylko dajmy to tutaj. Potrzebuję jeszcze jeden Nether Quartz, a Nether Quartz to oczywiście to, więc weźmy sobie to, to i to. Będziemy potrzebowali. Proszę bardzo, jeszcze Nether Quartz wykonamy i potrzebuję nasze dwa wiaderka wody, żeby właśnie tutaj sobie zrobić nasze źródełko, a ono powstanie w tym miejscu. Myślę, że dokładnie to miejsce pod nasze źródełko wody to będzie miejsce odpowiednie. Możemy tutaj wejść i zabrać sobie jeszcze bloki.
które tutaj do zabrania są. Proszę bardzo, źródełko już jest stałe, więc na spokojnie będziemy mogli tutaj sobie pracować. No i teraz tak, możemy to wrzucić oczywiście, wiecie, bo to będzie mi tutaj uciekać zdecydowanie. Tego nie chcemy, no i właśnie tego kwarcu już nie wezmę. Dobra, zaraz to zrobimy, to zalepmy i chodźmy z tej strony, dobra. No i teraz byśmy musieli sobie jednak wziąć i tak jednego bucketa i gdzieś go sobie tutaj postawić, żeby właśnie móc wrzucić te itemki. No i to będzie to, to i to. I mamy to. Dobra, zrobiło się. Mamy nasz Flux Crystal, który będzie nam oczywiście potrzebny w dalszej przygodzie z Applyem. Potrzebujemy Inscriber i potrzebujemy Flux Dust? Chyba tak. No i dobra, to się wykonuje w taki sposób, więc raczej do drogich to nie należy. Potrzebuję jeden copper, sporo żelaza, dwa slime balle i potrzebuję redstone. No i tutaj z redstone'em będzie gorzej, bo redstone to przerabianie właśnie tych naszych kryształków w tej oto maszynie, ale potrzebuję stamtąd wydobyć ten glided. Proszę bardzo, niech się na razie redstone przerabia. To zaraz tutaj mamy nasze kryształki, więc bardzo fajnie. No i jak redstone nam się przerobi, to pójdziemy działać dalej. Dobra, myślę, że tyle w zupełności nam wystarczy. Za dużo go akurat nie potrzebuję. Potrzebuję jeszcze cobble i drewno, więc to sobie weźmy. Tylko parę desek tak naprawdę potrzebuję, dobra. Potrzebujemy zrobić tak, dwa pistony. Dwa pistony to już chyba każdy wie, jak się robi. No, na tej paczce może jeszcze nie robiłam, ale myślę, że to jest tak podstawowa wiedza, że raczej nikt nie powinien z tym mieć problemu. Dajemy tutaj iron i... O, tutaj iron jeszcze i mamy nasz inscriber w tym momencie. Dalej potrzebujemy zrobić flux dust, a flux dust to jest właśnie przerobienie w inscriberze naszego flux crystal, więc tutaj mamy nasz generator. Ja przy tym generatorze postawię właśnie ten inscriber, bo on też potrzebuje mieć zasilanie do prądu. No i teraz możemy sobie tu wsadzić jedną sztukę, niech ona się przerobi. Proszę bardzo, mamy Flux Dust, czyli kolejny etap. Tutaj mamy trzy nasze basic procesory do stworzenia. No i teraz, żeby stworzyć te nasze basic procesory, po pierwsze będziemy potrzebowali tych naszych procesorów, po drugie Redstone Dusta, a po trzecie Printed Silicon, czyli właśnie w Inscriber Silicon Pressie przerobiony silikon. No i takich będę potrzebowała również 16, więc ja w tym momencie idę się troszeczkę pobawić, bo aktualnie nie mam absolutnie żadnego silikonu, choć weźmy może jeden i ja tylko pokażę wam ten proces, no i zaraz pójdę przerabiać to po prostu sama. Proszę bardzo, bierzemy sobie ten print, w sumie press, wkładamy silikon i otrzymujemy nasz, to jest gdzieś bardzo blisko, on jest chyba Tam za ogrodzeniem. No nie wiem, czy tworzenie ogrodzenia tak blisko to akurat fajna opcja, bo chyba nie będę mogła iść, no właśnie, spać nawet, ale możemy sobie iść, przespać się na przykład tam. To raczej obojętne, gdzie pójdę spać. No ale dobra, zróbmy to szybko i ja zaraz wracam tam do robótek. Dobra, jesteśmy już tutaj w tym naszym właśnie dresie stworzył się już printed silicon, no i go możemy wyjąć i na przykład przerobić sobie pierwszą sztukę czegoś takiego i proszę bardzo, w tym momencie oto będziemy mieli nasz pierwszy już gotowy w 100% procesor, więc tylko to się naładuje. Proszę bardzo, basic procesor właśnie trafił w nasze ręce. No i to jest pierwszy quest, który mogliśmy sobie zaliczyć. Jeszcze potrzebujemy zrobić tak na kolejnych, czyli na Rough Advanced procesorze i na Rough Improved procesorze, ale to tak jak powiedziałam za chwilkę, bo ja potrzebuję przerobić tutaj silikon, no i zrobić go jakiejś większej ilości albo w końcu ogarnąć te kurczaki. Powiem wam, że przyszłam do naszych kurczaków i teraz jak możecie zauważyć, tutaj jest 314 sekund, a tutaj jest 599, co nie? Na następne jajko. I tak jak możemy zauważyć, to chyba działa, w sensie tak mi się wydaje, że tutaj jak przechodzą przez to, to im się ładuje ten czas, bo ta kurka, no wydaje mi się, że takiego czasu to wcześniej nie miała. Tak samo jak tutaj te glasowe też mają dużą różnicę, sandowe też całkiem sporą. No nie wiem, czy to działa, ale wydaje mi się, że takich powinniśmy zrobić zdecydowanie więcej i wtedy by to rzeczywiście miało jakiś sens. Chciałabym, żeby, o właśnie, ta kurka przeszła po tym i mamy 336 sekund. No nie wiem, to się chyba zmniejszyło, co nie? Przed chwilą było 340? Chyba tak. Wydaje mi się, że to działa. I że jak one przychodzą, to rzeczywiście coś tutaj się zmienia. No ale cóż, to tylko tak w woli ciekawostki. A teraz wracam do przerabiania surowców. Dobra, już do was powracam i jeszcze chciałam wam powiedzieć, że nie wiem w sumie, gdzie można znaleźć te relikty, ale zakładam, że w tych właśnie całych piramidach. I znalazłam chyba sposób na to, jak pokonać właśnie faraony w różny ciekawy sposób. I jednym z nich jest zalanie ich po prostu lawą. Nie wiem dlaczego, ale wcześniej na to nigdy nie wpadłam, że po prostu mogę ich przecież zalać lawą i mieć problem z głowy. No to przecież ułatwia nam całą sprawę. No ale dobra, jeszcze zanim to chciałam zobaczyć właśnie ten Energy Cell. No i tutaj będzie już mały problem ze względu na to, że właśnie Fully Grow. Jaki to jest Fully Grow? Też mi się tak No właśnie, zastanawiam się tutaj, jaki to jest fully grow, ale z drugiej strony, no właśnie, pozyskiwanie tego Certus Quartzu to jest też problematyczna sprawa, bo ja mam go na przykład 3, co nie? No i możemy stworzyć naładowany, czyli naładować go tutaj i tak jak pokazywali wcześniej, wrzucić go po prostu do wody, czyli załóżmy, zróbmy sobie tutaj taki mały jeden zbiorniczek, żeby rzeczywiście on był awaryjny. No i mogę wrzucić sobie to i to i pozyskać 2 Certus Quartze, ale czy to jest tak naprawdę efektywne? Wiecie, o co chodzi. Jakby ja zawsze mylę te dwa słowa, więc przepraszam was bardzo za to. No ale nie wiem, w każdym razie wydaje mi się, że jednak nie i to jest takie, no średnie rozwiązanie. Tutaj jak widzicie potrzebujemy, żeby zrobić entropy manipulator właśnie naszego flux krystalu i energy cellki, więc ja się może wybiorę jeszcze do, tutaj chciałam mapę akurat, do jakiejś... Tutaj do jakiegoś meteorytu i zaraz jak się do niego dostanę, no najbliższy jest tutaj, ale tutaj już byliśmy, więc bym poszła do jakiegoś dalszego, może właśnie do tego tutaj, bo on się wydaje dosyć malutki, a pewnie szybko go wykopiemy, więc ja biorę mojego rumaka, pędzę do tamtego meteorytu, tylko jeszcze się prześpię, no i zaraz się widzimy tam. Bo potrzebujemy Certus Quartz, nie wiem, czy w końcu to powiedziałam. Patrzcie, kogo znalazłam. Nie uwierzycie. No po prostu nie uwierzycie, że tutaj właśnie znalazł się wielbłąd. Wiecie, ile od domu? Tyle dokładnie, tyle od domu. I tak jak widzicie, ja teoretycznie jestem na niczym. I jak sobie zejdę z tego wielbłąda, to chyba absolutnie ikonka wielbłąda nie jest tutaj pokazywana. Aha, ona jest pokazywana jako kropka. Okej, ciekawie dosyć. No, na przyszłość będę wiedzieć, tutaj jest właśnie mój wielbłąd. Dobra, przybyłam do kolejnego właśnie naszego, jak to nazwać, meteorytu właśnie. I tutaj mamy Mysterious Cube'a, czyli właśnie cube'a, z którego pozyskujemy no te nasze presy różne. Ja sobie wrzucę tutaj itemki, żeby móc pozyskać z niego wszystko, co tutaj wyleci. Choć my te presy mamy, ale może się przydadzą jeszcze jedne właśnie sztuki. I tak jak widzicie, tutaj są no Certus Quartzy i ja tak naprawdę mogę to sobie zniszczyć. No i to też mogę zniszczyć, ze względu głównie na to, że ja... O, i to wylatuje, patrzcie! Wyleciały jednak. Czyli mamy to, mamy właśnie te, które produkują nam Certus Quartz. Bardzo fajnie, bo ja wcześniej je niszczyłam w ogóle i to chyba z wami zresztą. I tak jak widzieliście, pozyskiwaliśmy tylko Certus Quartz bloki, czyli bloki, które możemy przerobić na Certus Quartz, ale one już produkować nam tego Certus Quartzu nie będą. No i właśnie się zastanawiałam, czy może pojechać do tamtego naszego meteorytu, który jest blisko domku i nie wykopać tego Silk Touchem, ale tak jak widzicie, Chyba nie trzeba będzie, po prostu będziemy mogli mieć własną fabrykę w domu i to będzie naprawdę czadowe rozwiązanie. W każdym bądź razie ja zmierzam już do domu, tam się z wami pożegnam, ale naszą misję mamy zakończoną i to w sumie bardzo dużym powodzeniem. I przy okazji nawet mamy wielbłąda znalezionego, więc bardzo fajnie. No dobra, to ja wracam. Dzisiaj nic takiego konkretnego oprócz questów nie robiliśmy, więc ja się pożegnam na tym pięknym tle naszego nowego domku Kowala. No i cóż, dziękuję wam, że byliście. Mam nadzieję, że zostawiliście tutaj dużo łapeczek w górę i komentarzy pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osobkami, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, to bardzo mnie wspiera i pomaga. Zresztą to jest dla mnie taka informacja, że chcecie mnie oglądać. Bez zbędnego przedłużenia, dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!